Zawsze myślałem, że jestem słaby, że wszystko psuję, że zawsze mi źle, że brak mi siły i brak mi odwagi, że jestem cieniem chowającym się. A potem nagle wyszedłem z domu, spojrzałem głębiej na cały ten świat i tak patrzyłem, i tak słuchałem i wiesz, po chwili przestałem się bać. O, to nie ja, to oni. Nie jestem słaby, tylko świat był zbyt głośny. To nie ja, to oni. Myślałem, że tonę, a tu wszyscy toną gorzej. To nie ja, to nie ja, to oni. Może nie jestem orłem, ale tu to już sokoły nie latają. To nie ja, to oni. I pierwszy raz poczułem, że naprawdę daję radę. Zawsze się bałem, że jestem najmniejszy, że każdy umie dwa razy jak ja. A teraz widzę coraz wyraźniej, że czasem wystarczy po prostu chcieć wstać. Patrzę, jak stoją, jak długo milczą, jak dzień im mija, choć nic nie drży. I jakoś łatwiej łapie się oddech, gdy nagle widzisz, że nie jesteś najgorszy z gry. O, to nie ja, to oni. Nie jestem słaby, tylko świat był zbyt głośny. To nie ja, to oni. Myślałem, że tonę, a tu wszyscy toną gorzej. To nie ja, to nie ja, to oni. Może nie jestem orłem, ale tu to już sokoły nie latają. To nie ja, to oni. I pierwszy raz poczułem, że naprawdę daję radę. Może to śmieszne, może zbyt proste, ale wystarczyło zmienić ton i nagle znikły moje kompleksy, jakby ktoś zgasił stare światło. O, to nie ja, to oni. Nie jestem słaby, chyba pierwszy raz to widzę. To nie ja, to oni. Tu każdy biegnie wolniej niż moje dawne życie i tak już wiem. To nie ja, to oni. To nie ja, to oni. To oni. To oni.